Trenera drużyny gości.
Dramatycznie rozpoczęliśmy ten mecz i dramatycznie zakończyliśmy. Dramatycznie, bo bramka w czwartej minucie przy szybkim kontrataku Korony, kiedy my 10 sekund wcześniej mamy sytuację 100% Bartka Dudzica, w jakiś sposób otworzyła mecz i pozwoliła Koronie na pewną i spokojną grę. Szkoda tej sytuacji Marcina Krzywickiego w końcówce, bo na pewno myślę, że z przebiegu tej drugiej połowy ten punkt byłby bardzo potrzebny i dałby chociaż jedno oczko po stronie zysków w tabeli. W dalszym ciągu jesteśmy bez punktu, 2 tygodnie przerwy. Nadzieja na pracę indywidualną z piłkarzami, bo 5 piłkarzy jest powołanych na różnego rodzaju reprezentacje. Przed meczem z Górnikiem Zabrze wypada nam z defensywy Piotrek Polczak, dostał czwartą żółtą kartkę i czeka nas na pewno duże zadanie, żeby w jakiś sposób zapewnić jego pozycję. Gratuluję Koronie. Do zobaczenia.
Dziękujemy ogromnie i poprosimy o podsumowanie trenera Korony Kielce.
No na pewno bardzo chcieliśmy wygrać ten mecz i przestrzegaliśmy przed tym, że nie będzie to łatwe i łatwe nie było. Sami troszeczkę mieliśmy szczęścia, ponieważ bramka padła w czwartej minucie, a kapitalna interwencja Zbyszka Małkowskiego uchroniła nas przed stratą. Mecz się dobrze rozpoczął. Chcieliśmy zagrać może nie tyle ładnie dla publiczności, co myślę, że mądrze i rozsądnie taktycznie. W pierwszej połowie, jeśli nie strzelamy na 2-0 i na 3-0, bo takie sytuacje były, to fundujemy sobie horror. Ja już nawet powiedziałem zawodnikom w tej chwili po meczu, że to oni specjalnie tak robią, żebym ja się nie nudził tam w tej strefie i żebym do końca przeżywał. Mieliśmy dzisiaj też w końcówce szczęście, bo rzeczywiście nasza nonszalancja mogła się zakończyć bramką straconą w 90. minucie, ale myślę, że wróciliśmy do grania. Mamy 7 punktów, jak na 4 kolejki. To było minimum absolutne, któreśmy sobie zakładali i to minimum jest. Chcieliśmy więcej, bo 10, ale tych 3 punktów będziemy szukać gdzie indziej. Rzeczywiście mamy teraz najdłuższą przerwę, 16 dni. Jest jak popracować, jest czas na to, żeby się wyleczyć do końca. Niektórzy zawodnicy zagrali dzisiaj z urazami bardzo ambitnie, za to im dziękuję. Chcę pochwalić przede wszystkim, rzadko to robię, ale dzisiaj Hernani w obronie i w odbiorze był bezbłędny.
Może Vuković nie grał, miał dużo strat do przodu, natomiast bardzo ambitnie i w defensywie pracował za dwóch. Pozostałym zawodnikom też bardzo dziękuję za wkład dzisiejszy do meczu, bo rzeczywiście pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną i podnieśliśmy się z trudnej sytuacji, bo jeden punkt w dwóch meczach u siebie w dwóch kolejkach nie był to wynik i było już dużo ludzi niezadowolonych. Myślę, że Cracovia jest na tyle dobrym zespołem, że w końcu musi zdobywać punkty i ja się cieszę, że nie było to dzisiaj, ale od wtorku życzę im i trenerowi Ulatowskiemu, z którym się sporo znamy, życzę szczęścia przede wszystkim, bo jeśli szczęścia nie ma w piłce, to sukcesów się nie odniesie. Dziękuję.
Dziękujemy. Poprosimy o pytania.
Dzień dobry, Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Ja mam do trenera Ulatowskiego dwa pytania. Jak ocenia debiut Stewarta? To jest jedno.
Od razu, tak?
Tak, bardzo proszę.
Myślę, że pozytywna postać w naszym zespole. Szkoda, że w tej sytuacji w drugiej połowie, gdzie poszedł po skrzydle, zabrakło trochę szybkości, żeby dograł szybciej piłkę do Bartka Dudzica po pierwsze, a po drugie myślę, że stać go było też na to, żeby zakończyć tą akcję indywidualnym strzałem i mógł zdobyć bramkę. Ale na pewno pozytywna jednostka na lewej stronie.
Drugie pytanie. Kto miał w Cracovii dzisiaj rozgrywać piłkę? Było dwóch defensywnych pomocników i dwóch napastników. Potem pan wymienił dwóch napastników, znowu na dwóch napastników. No, moim zdaniem organizacji gry w Cracovii dzisiaj w ogóle nie było.
Przy odbiorze piłki mieliśmy grać do skrzydłowych, do Pawlusińskiego i do Sachy. Zawsze w pierwszej połowie szczególnie, kiedy była sytuacja na jednej stronie, środkowy pomocnik powinien przerzucić ciężar gry na drugą stronę, gdzie stał szeroko ustawiony drugi pomocnik. Nie udało się. Trudno, przegraliśmy.
A nie chciał pan wprowadzić na boisko któregoś z graczy, no, typu Suworow, Klich, którzy potrafią pokierować grę. Może nie są ostatnio w najwyższej formie, no ale dzisiaj większość piłkarzy była Cracovii w katastrofalnej formie, trenerze.
Panie redaktorze, powiem tak. Otworzyliśmy grę bardzo ofensywnie na Lechu Poznań, gdzie zagraliśmy tylko na jednego defensywnego pomocnika i przy 0-2 już widział pan, co było. Też chciałem zaryzykować na Lechu i otworzyłem grę do przodu poprzez dwóch ofensywnych pomocników, Klicha i Golińskiego. Nie udało się na Lechu. Dzisiaj uważam, że naszą siłą będzie dwójka napastników. Te sytuacje w drugiej połowie były, a sytuacja na Marcina Krzywickiego to będzie się nam na pewno długo śnić do końca.
Jedna, trenerze. Jedna. Jedna na 48 minut.
Czy są jeszcze pytania? Proszę bardzo.
Stanisław Malec, Terazpasy.pl. Panie trenerze, zaskakująca była zmiana Marcina Cabaja w bramce po meczu w Poznaniu, gdzie on był najlepszym piłkarzem Cracovii. Skąd taka decyzja?
Marcin w trzech meczach Dostał, jak to się mówi po piłkarsku, 10 bramek. Uważam, że był to czas na to, żeby szansę dostał Łukasz Merda.
Panie trenerze, jeśli pozwolę sobie wyrazić opinię, większość tych bramek to były dzieła naszej defensywy. Przy pięciu, może przy czterech bramkach w Poznaniu Marcin nie miał nic do powiedzenia. W większości było tak w poprzednich meczach.
Uważam, że ewentualnie tutaj kolejna jakaś strata bramki przez Marcina mogłaby go w jakiś sposób kompletnie już spowodować to, że mógłby się długo, długo nie podnieść. Postawiłem na Łukasza Merdę.
Okej, jeszcze jedno pytanie. Panie trenerze, latem do Cracovii przyszło 7 nowych piłkarzy. Dzisiaj wystąpiło 4 z nich plus 2 Krzywicki, Dudzic wypożyczonych. Którzy z tych piłkarzy byli w tym meczu wzmocnieniem Cracovii?
Jak popatrzy Pan na transfery, które dokonaliśmy, szczególnie w linii defensywnej, bo to jest wizytówka zespołu. Jarabica przyszedł na 3 dni przed pierwszym meczem ligowym. Hesli przyszedł 2 dni przed dzisiejszym meczem. Cały czas dokonujemy wzmocnień na miarę naszych możliwości. Nie jest tak prosto, tak jak Pan powiedział, wkomponować 5 czy nawet 6 piłkarzy od razu do gry. Nie zapominajmy też o jednym, to był nasz czwarty mecz, z czego 3 mecze wyjazdowe. Na Legii Warszawa bardzo ciężki teren, na Lechu Poznań bardzo ciężki teren. Dzisiaj w Kielcach też nie jest nikomu łatwo o punkty. Dlatego to jest proces budowania zespołu, to nie jest tak, że przyjdą wszyscy nowi piłkarze i nagle zaczniemy wygrywać. Ja wierzyłem w to, miałem taką nadzieję, że tak będzie, bo okres przygotowawczy utwierdza mnie w przekonaniu, że te mecze sparingowe, które rozgrywaliśmy, rozgrywaliśmy mądrze, nie było zastrzeżeń do linii obrony, bo traciliśmy mało bramek. Nagle liga to wszystko zweryfikowała bardzo negatywnie.
Można jeszcze jedno? Przepraszam. <laughs> Się rozpędziłem.
Proszę bardzo, ostatnie już.
Jak pan oceni grę Arkadiusza Radomskiego? On przyszedł do klubu, miał zastąpić Arka Barana, który odszedł z klubu. Czy spełnił pana oczekiwania?
Wie pan, no dzisiaj nie spełnił nikt, ani ja, ani zespół nie spełniliśmy żadnych nadziei, bo jesteśmy na ostatnim miejscu. Także tutaj wszyscy piłkarze są winni, wszyscy trenerzy są winni. Nie ma innej...
A w tych czterech meczach?
Czy co w 4 meczach?
No, gdybym to pytanie odniósł do czterech meczy, nie tylko do występu dzisiejszego, tylko do oceny Arkadiusza Radomskiego.
Wie pan, mamy 0, panie redaktorze, mamy 0 punktów. Nie można żadnemu z piłkarzy przykleić pozytywnej opinii, tak samo jak mnie jako trenerowi nie można przykleić pozytywnej opinii. Mamy 0 punktów, mamy 4 mecze za nami, 3 wyjazdy. W dalszym ciągu jeszcze przychodzą ci piłkarze, tak jak ten Holender ostatni. Potrzeba czasu na zgranie, potrzeba czasu nam na to, żeby nasza największa gwiazda i jakość piłki z przodu ofensywna Saidi w końcu się wyleczył z mięśnia dwugłowego.
Gdybym był samobójcą, to pewnie dzisiaj kazałbym mu grać, bo on się bardzo palił, ale w dalszym ciągu ten mięsień nie jest jeszcze zdrowy. Każde wejście w niego, czy każdy uraz powodowałby to, że Saidiego nie byłoby na 2, 3, 3 miesiące. Specjalnie podjąłem taką decyzję, troszcząc się o jego zdrowie po to, żeby był w kolejnych 26 meczach nam zawodnikiem bardzo przydatnym, bo o jego jakości nie muszę nic mówić. Widzieliśmy to ze Śląskiem Wrocław.
Dziękujemy, Szanowni Państwo, bardzo za udział w dzisiejszej konferencji.